Odróżnić prawdę od kłamstwa. A jednego i drugiego będzie obfitość, dlatego myślę, według mojego rozumienia, że byłoby to bardziej licytowanie się na informacje, aniżeli przynoszenie Państwu korzyści. Bardziej czujność, głos serca i rozumu będą Państwu nauczycielami i przewodnikami, a ja, tak jak zapowiedziałam na ostatnim spotkaniu misji Faraon finalnym minionego roku, <clears throat> wcale nie podejmuję się roli pomagania komukolwiek w dokonywaniu własnego wyboru. Zresztą nie mam takiego prawa, nikt nie ma tak naprawdę tego prawa, gdyż na planecie Ziemia obowiązuje, obowiązywał i będzie obowiązywać szacunek do daru wolnej woli ludzi. Dlatego, jak mówię, doradcami Państwa na te trzy lata do wielkiej przemiany w roku zero dwunastym będą zarówno serce, jak i rozum. I one będą Państwa prowadzić do opowiedzenia się, po której stronie, czyli bliższej Waszemu sercu stronie yy, chcecie stanąć. Czy pójdziecie za energią nowej ziemi, która już jest obecna, czy tej odchodzącej, do której sentyment, nazywany często tradycją i różnymi innymi uczuciami, będzie również Państwa skłaniał. Natomiast ja, hmm, no cóż, tak sobie pomyślałam i nie tylko pomyślałam, jak nigdy dotąd będę wykorzystywać ten największy atrybut tej oto audycji, czyli przesłanie nadane z założenia. Pół żartem, pół serio. Co będzie pół żartem? Co będzie pół serio? Ocenę będę pozostawiać nieustająco dla Państwa. Drodzy Państwo, teraz nasza organizacja, czyli Fundacja Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World, kontynuując jeszcze przez niedługą chwilę działania bez nagłaśniania medialnego, po to mamy spotkania y, otwarte, żeby sobie rozmawiać na czas obecny na te tematy, będzie kierować wysiłki bardziej w duchowy rozwój ludzi pragnących uczyć się posługiwania wiedzą duchową w praktyce, ponieważ jedno z drugim idzie w parze. Duchowość, proszę Państwa, i poszukiwanie, iście do tajemnic przedwiecznych z czasów biblijnych, jedno bez drugiego jest po prostu niemożliwe. Stąd też w tym roku ja już też nie za bardzo dam się ciągnąć Państwu za język, chyba że w osobistych rozmowach bardzo lubię z Państwem spotykać się i rozmawiać. Natomiast nasze spotkania otwarte będą ukierunkowane bardziej na naukę duchowych praktyk. Stąd też goście, którzy będą przybywać na nasze codzienne, comiesięczne, przepraszam, spotkania. A pierwsze spotkanie w tym roku dwa tysiące dziesiątym odbędzie się, mili Państwo, siedemnastego stycznia o godzinie trzeciej po południu W sali klubu sportowego Eagles przy pięćdziesiąt osiem czterdzieści cztery North Milwaukee w Chicago. I temu tematowi poświęcę już teraz dużo czasu na antenie do czasu naszego spotkania, czyli siedemnastego stycznia, abyście Państwo zdążyli zarezerwować sobie czas na to spotkanie i poznanie zasad stosowania sposobów samoleczenia według nauk Bruno Groeninga, ponieważ poza noworocznym powitaniem oczywiście w imieniu zarządu fundacji i prezentacji planów na pierwsze miesiące roku dwa tysiące dziesiątego mamy dla Państwa już pierwszego gościa, pierwszych gości, ponieważ pan Edward Zawadzki ze wspólnoty, z towarzystwa tutaj z metropolii chicagowskiej, który przybędzie reprezentować Towarzystwo Przyjaciół Bruno Groeninga, obiecał, że może się uda przyjść również z kilkoma osobami jako świadkami tych uzdrowień cudownych według nauk Bruno Groeninga i odbędzie się nauka i prezentacja zasad działania boskiej energii uzdrawiającej do wykorzystania w życiu każdego człowieka właśnie według nauk przekazanych mistrza Bruno Groeninga. Tak nazywają go członkowie i przyjaciele towarzystwa. Drodzy Państwo, dzisiaj w związku z tym chcę przekazać troszkę informacji o Bruno Groeningu, przybliżyć Państwu sylwetkę tego niezwykłego człowieka z nagrań archiwalnych. Natomiast jutro jestem umówiona już na spotkanie antenowe, na nagranie z panią Jolandą Rychel z Niemiec, która z tamtego terenu prowadzi zespół towarzystw przyjaciół Bruno Groeninga na całym świecie. Bo trzeba Państwu wiedzieć, że przez te bez mała sześćdziesiąt lat ta wiedza nauki przetrwały i jest to organizacja, która na dzień dzisiejszy działa już na całym świecie, na wszystkich kontynentach i bez mała we wszystkich krajach na świecie. Więc spotkanie styczniowe, na które Państwa zapraszam, abyście mogli zapoznać się z tymi naukami. Wiem, że wielu chętnych jest, dlatego, mili Państwo, zgłoszenie obecności jest konieczne ze względu na przygotowanie wystarczającej ilości miejsc. Jeśli ktoś z Państwa nie zgłosi swojego przybycia, nie zrobi y, zgłoszenia swojego, które nic nie kosztuje. Jedynie wstęp pięć dolarów, który pobieramy oczywiście na pokrycie kosztów wynajmu sali. Y, spotkanie jest bezpłatne. Wystarczy tylko zadzwonić do Nature Beginnings pod numer telefonu jeden siedem siedem trzy dwa osiem dwa trzynaście czterdzieści cztery i potwierdzić swoją obecność. Po zamknięciu sklepu też można nawet w tej chwili zadzwonić i zgłosić swoją obecność, zostawić tylko y, swoje imię, nazwisko i y, zostanie to zaznaczone przy wstępie. Będziecie Państwo mieli już miejsce y, swoje zajęte.
Sala nie jest za wielka, dlatego, drodzy Państwo, nie możemy przyjąć więcej osób, aniżeli jest to realnie możliwe. Zgłoszenia są przyjmowane do piętnastego stycznia włącznie. Yy, dlatego później lista już jest zamknięta i oczywiście ja będę Państwa na bieżąco informować, jak sprawy wyglądają. To by było na tyle. Za chwilkę przejdziemy już do przekazywania przygotowanych materiałów, a teraz już materiały archiwalne na temat Bruno Gröninga.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym powstaje duże zamieszanie wokół człowieka o nazwisku Bruno Groening. Staje się znany jako cudowny uzdrowiciel. Odnajdują go tysiące ludzi, słyszy się tam o niewiarygodnych uzdrowieniach. Nawet ludzie zdiagnozowani przez lekarzy jako nieuleczalnie chorzy są przekonani o cudownej sile Groeninga. Jedni uważają go za Mesjasza, inni za szarlatana.
Byłem dzisiaj na Traberhofie koło Rosenheim. Nie uwierzysz, co tam się dzieje. Były tam tysiące ludzi i Groening, on przemawia.
O Boże, ten Groening, znowu z tym zaczynasz.
Było tam tylu chorych na wózkach inwalidzkich, na noszach i nagle, nagle niektórzy wstali.
Przestań.
Jeden z ludzi, którzy leżeli na noszach, podniósł się i powiedział: czuję się dobrze, czuję się dobrze.
I w tym momencie paraliż zniknął. Rozegrało się to w ciągu pół godziny.
I wtedy zacząłem próbować prostować moje ramię, które od lat było w takiej pozycji i ono wyprostowało się.
W tym momencie bóle zniknęły.
To było coś zupełnie innego, coś, czego jeszcze nigdy przedtem nie przeżyłem i w oparciu o moją wiedzę nie umiałem tego zaszeregować.
Wkrótce daje o sobie znać środowisko lekarskie, które okazuje się w stosunku do tego fenomenu niezwykle sceptyczne. W związku z tym Groening otrzymuje zakaz uzdrawiania. Mimo zakazu uzdrawiania ciągle przybywali z daleka ludzie szukający uzdrowienia. Nacisk na władzę tych nieszczęśliwych ludzi był coraz silniejszy. Groening zostaje faktycznie oskarżony o wykonywanie praktyk uzdrawiających bez zezwolenia i o naruszenie ustawy o wykonywaniu zawodu naturoterapeuty. Kiedy ogłoszono, że będzie wytoczony przeciwko niemu proces, prasa prześcigała się w doniesieniach.
Oskarżony zachował się jak szarlatan, niedbale i sprzecznie z prawem.
Wywołany zostaje prawdziwy medyczny spór o fenomen Groeninga. Nie wiadomo, jak zaszeregować te wydarzenia. Groening ciągle podkreśla, że Bóg jest największym lekarzem i nie istnieją choroby nieuleczalne. Dla niego liczy się przykazanie miłości bliźniego i świadomość, aby nie słuchać ludzi, tylko słuchać Boga.